Materiały na kanale Refur Narrator powstają dzięki wsparciu patronów na portalu patronite kropka p l. Kill Team to uwielbiana przez wielu skirmiszowa gra osadzona w uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy, która potrzebuje mniej figurek niż taki pełnoprawny młotek, mniej makiet i zdecydowanie mniej czasu na jedną rozgrywkę. Przyjrzyjmy się temu, co znajdziemy w środku podstawowego podręcznika. Warhammer czterdzieści tysięcy Kill Team. Core Book wita nas na samej okładce fantastyczną grafiką Kriganina. No i ciężko się dziwić, bo jest to podręcznik, który dostaliśmy w zestawie z Orkowym Komando i właśnie z Kriganami. I to jako pierwsze pokazuje, jak bardzo Kill Team oferuje sobą pewne możliwości pokazania jednostek, które być może nie mają dla siebie pełnoprawnego miejsca w pełnoprawnych armiach, tak jak na przykład właśnie Kriganie, czy później wydani choćby Korsarze, czy też inne jednostki, które właśnie szansę dla siebie nie znalazły w pełnych wydaniach nowych figurek dodanych armii, tylko właśnie jako jednostki do Kill Teamu. Ale wybiegamy trochę w przyszłość. Dla tych, którzy nie wiedzą, Kill Team jest skirmishowym trybem, nie, ciężko to nazwać trybem, jest skirmishową grą osadzoną w uniwersum Warhammera czterdzieści tysięcy, a przez skirmishową mam na myśli to, że zamiast pełnymi oddziałami poruszamy się jednym oddziałem, gdzie każda jednostka w jak-, jest w jakiś mniejszy lub większy sposób wyspecjalizowana. A, no i cóż, trzeba też przyznać, że Kill Team samo w sobie ma również dosyć specyficzną, mm, specyficzny styl. I zobaczymy to już też na pierwszych stronach. Odrobinę odmienny, dużo jest tutaj pomarańczy, dużo jest tutaj symboli zamiast wielkich gotyckich artów, ale zdecydowanie trzeba przyznać, że, ten, że ta stylistyka odróżnia większość publikacji Kill Teamowych na tle innych publikacji i produktów związanych z głównym nurtem Warhammera czterdzieści tysięcy. Ale oczywiście wita nas wspaniały zapis In the grim darkness of the far future, millions of souls, la di da di da, e, jesteś Warhammerem czterdzieści tysięcy i tak dalej, i tak dalej. I tutaj też muszę na samym początku przyznać jedną rzecz. Czytając tę książkę, w pierwszym założeniu nie miałem robić o tym materiału. Czytałem ją z ciekawości, czytałem ją, żeby zrozumieć lepiej zasady. No i tak czytam, czytam, czytam i tak naprawdę w pewnym momencie się zorientowałem, w sumie to chyba jedyne, co mam do powiedzenia na temat e, tego podręcznika, to jest to podręcznik. I tyle. Ale po skończeniu tego zmieniłem zdanie i dzisiaj usłyszycie dlaczego. Mamy dosyć szczątkowe wprowadzenie do tego, czym jest w ogóle e, Kill Team. Mamy e, fantastyczne zdjęcie mapy, którą da się zbudować z zestawem, do którego ten podręcznik był dołączony. Mamy również pierwszy pokaz tego, że Kill Team nie będzie się bał, podręcznik do Kill Teama, nie będzie się bał wstawiać wstawek z punktu widzenia różnych frakcji. I uważam, że to jest główna magia tego podręcznika. Pomimo tego, iż w pierwszej mierze w założeniu powinien się skupa- skupiać na orkach i na Kriganach, tak będziemy mieli tutaj szansę zobaczyć perspektywę naprawdę wydaje mi się, że wszystkich frakcji, które są grywalne w Kill Teamie. Idziemy dalej. O, oczywiście obowiązkowa wstawka w podręczniku do Warhammera pod tytułem Kolekcjonowanie i aspekt tego hobby. No i oczywiście również będziemy mieli piękne zdjęcia figurek, dodatkowe różnego rodzaju wstawki fabularne, opis dokładniejszy niektórych elementów zestawu, jakie jest w ogóle granie w Kill Teamie. I tutaj też kolejny element stylistyki, który rzuca się w oczy oprócz, oprócz pomarańczowej, oprócz pomarańczowych artów, pomarańczowej symboliki. Będziemy mieli tutaj kolorowe zdjęcia jednostek i w bardzo wielu przypadkach stylizowane na jakiś tactical, na jakąś tactical kamerę arty w monochromatycznych barwach, które robią naprawdę robotę, szczególnie kiedy dojdziemy do późniejszych etapów tego podręcznika. Idziemy dalej. dziesięć tysięcy lat wojny. Piękny, wprowadzający cytat. Nie można uznać przeznaczenia jednego człowieka, nawet dziesięciu, nawet tysiąca. Biliony żyć, biliony żyją, przepraszam, miliardy żyją albo umierają przez nasze czyny i nie mamy luksusu liczenia strat. Inkwizytor Kryptman, który bardzo fajnie pokazuje nam to, jaki jest główny mindset tak naprawdę Kill Teamu. Kill Team, czyli wyspecjalizowana jednostka, która idzie prawdopodobnie z dużą szansą na misję samobójczą po to, żeby osiągnąć coś większego w skali wojny galaktycznej. Opis czterdziestego pierwszego milenium ponownie dosyć szczątkowy. E, idziemy dalej, tylko wojna i opis e, mechanizmów wojny w czterdziestym pierwszym milenium. E, spojrzenie bardziej w to, czym są kill teamy. Mamy również kolejny element fabularny z opisem jednej, z, e, opisem z punktu widzenia jednego z dowódców kill teamów, czyli Kill Team Rausch. Pozdrawiamy karczmarza. Mm, fabularna kolejna wstawka. E, opis różnego rodzaju teatrów wojny i tutaj muszę się na chwilkę zatrzymać. To jest prawdopodobnie jeden z moich ulubionych artów w całej czterdziestce przedstawiający Eldarów. Mamy tutaj Wraith Knightów, mamy tutaj Farseerów, mamy tutaj Rangerów, mamy tutaj e, uderzający dosłownie prawie że w poziomie deszcz. Uwielbiam klimat tego artu. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam. No i ponownie mamy wspaniały cytat z punktu widzenia tym razem właśnie eldarskiego. Nie nasza jest wojna podboju lub bogactw, a nawet chwały. Jest to wojna o przetrwanie naszego gatunku. Prawo do ujrzenia kolejnego świtu. To właśnie ta desperacja naszej sprawy sprawia, że jesteśmy tak niebezpieczni. Iradil Wędrowiec, zwiadowca światostatku Alaitoc.
Przykład jednego z killzone'ów, Hive Usherov, który daje przykład właśnie tego, w, w jakich terenach będzie można rozgrywać kill teamy. Trzeba zwrócić uwagę, że jest to pierwsza publikacja nowej edycji Kill Teamu i wielokrotnie kolejne podręczniki będą rozszerzały całą tę tematykę i wszystko, co z tym związane. Tutaj mamy jedynie przedsmak tego, co przybędzie w przyszłości, ale przedsmak, który jest pełnoprawną grą. Siły Imperium, Adeptus Astartes, Astra Militarum, Adepta Sororitas, Adeptus Mechanicus, Adeptus Custodes, Grey Knights, Imperial Agents. I tutaj mamy już wejście bezpośrednio w przykłady konkretnych jednostek i tutaj ponownie bardzo ciekawe, nietypowe, stylizowane arty przedstawiające różne z tych jednostek. Obracamy stronę dalej i mamy rozszerzenie tego. Będziemy mieli zdjęcia figurek i rozszerzenia fabularne tego, co zostało już wspomniane i tutaj muszę zwrócić uwagę na jedną rzecz, która, której nie do końca rozumiem, bo po co to rozbijać? Mamy może nie więcej tego samego, bo uważam, że te opisy, które są bardzo zwięzłe, bardzo ciekawie dają nam perspektywę na to, jak różnią się te konkretne frakcje w Kill Teamie od siebie, a potem mamy tego tylko więcej. Mam wrażenie, że jest to dziwny zabieg stylistyczny, który równie dobrze można było rozbić na konkretne strony poświęcone całej jednej frakcji, jak to robią podręczniki główne do czterdziestki, ale z drugiej strony no jest to coś nietypowego i nie każe nam naraz pochłonąć całości wiedzy, tylko daje jednak różne elementy wymieszane między sobą, przez co być może łatwiej jest to zrozumieć i zapamiętać. Adeptus Astartes, Astra Militarum, Adepta Sororitas, Adeptus Mechanicus i najróżniejsze przykłady podstawowych jednostek używanych przez te frakcje, Adeptus Custodes, Grey Knights. I przechodzimy dalej. Forces of Chaos, Siły Chaosu. Ponownie przepiękne są te grafiki. Uważam, że ich stylistyka jest na tyle charakterystyczna, że aż jestem ciężko zdziwiony, że nie używa się ich częściej. Okej, no dobra, to jest Kill Team, więc przeznaczone są do tych podręczników, ale mam poczucie, jakby to właśnie było ewolucją stylu Blancha, charakterystycznego stylu grimdarkowego, podczas gdy dzisiaj idzie się w kierunku bardziej, mm, może nie artystycznych, ale bardziej realistycznych tych rysunków, ma-, malunków i innych. Opis bogów chaosu, mamy Heretic Astartes, Chaos Demons, Death Guard, Thousand Sons, Renegades and Cultists. No i znowu Chaos Space Marines, Demony Chaosu do użycia jako kill teamy, Death Guard, Thousand Sons. No i na, przechodzimy dalej, The Ancient and the Eldritch. I będziemy mieli w tym elemencie um, Eldarów, światostatkowych, Asuriani, Drukhari, czyli mrocznych Eldarów, Harlekiny, Orków i Nekronów. Nie rozumiem jednej rzeczy. Co w tym miejscu starożytnych i niepokojących robią orkowie. Zobaczmy, mamy tutaj pięć różnych frakcji, które, okej, jakby Eldarzy się łączą ze sobą. Mamy Nekronów, którzy również wpisują się w stylistykę pod tytułem starożytni. Ale no teraz popatrzmy, mamy dwie strony przeznaczone na operatorów, operates, um, właśnie eldarskich, Asuriani, Drukhari, Harlekiny, jeden, jeden obrazek i potem Nekrony i Orkowie. Ale idziemy dalej i mamy dzikich i dziwnych. I tutaj mamy Tyranidów, Genokult i Imperium Tau. Czemu nie dało się tutaj wstawić również orków? Jakby spójrzmy dalej i mamy dwie strony przeznaczone na samych Tyranidów i Genokult, którzy połączeni są ze sobą, i potem dwie strony na jedną frakcję. No nie wiem, jak dla mnie jest to dziwna stylistyka. Jeśli bym miał gdzieś wstawiać orków, to zdecydowanie bym wstawiał ich do rozdziału pod tytułem Dzicy. No ale właśnie, kolejny cytat z punktu widzenia tym razem Tau. Idziemy dalej i przechodzimy już tak naprawdę do zasad podstawowych. Znowu fantastyczna jest ta grafika, uwielbiam ją. Kruci walczący z genokultem. I muszę przyznać jedną rzecz, mało mam do powiedzenia na temat samych zasad. No, tak jak powiedziałem, jest to podręcznik. Jest to podręcznik, który tłumaczy podstawowe założenia gry, tłumaczy większe meandry tego, jak się gra w Kill Teama. Nie jesteśmy tu po to, żebym uczył was w tym momencie, jak się gra w Kill Teama. Warto jest jednak zwrócić uwagę, że no jest to trochę podobna gra do czterdziestki, ale ma w podstawowych założeniach ogromne różnice. Będziemy trochę inaczej podchodzić do zasięgów, będziemy trochę inaczej podchodzić do aktywacji, bo Kill Team ma aktywację ja ty, których jestem fanem. W czterdziestce będziemy mieli aktywację pod tytułem ja robię całą turę, potem będę przez pół godziny tylko patrzył w podręcznik i podawał ci wytrzymałość moich oddziałów. Eee, choć muszę przyznać jedną rzecz, że okej, dobra, jest to podręcznik, fajnie tłumaczy zasady, dosyć konsekwentnie, ale jak dla mnie raz grałem w Kill Teama, albo dwa razy, już nie pamiętam. I za każdym razem mam poczucie, że zasady line of sight, o właśnie, i chowania się są strasznie nieintuicyjne, szczególnie kiedy ma się doświadczenie w czterdziestce i choćby w Warhammer Fantasy Battles, tak w Kill Teamie, no nie wiem, jakoś przelatuje mi to koło głowy i kompletnie wydaje się nieintuicyjne. Ale daje też podstawowe zasady tego, jak się skacze, jak się porusza, jak się strzela, jak się aktywuje, jak ustawić dobre i ciekawe pola bitwy, jak wygląda na przykład pole bitwy, które z założenia jest błędne, zasady różnych terenów, które później będą rozwijane. I również wspomina sposoby gry, więc mamy open play, matched play, narrative play. Więc open play, czyli gra dla, tak naprawdę biorę figurki i gramy. Matched play znaczy, że gramy wedle zasad, które sprawiają, że nasze oddziały mają być jak najbardziej zrównoważone wobec siebie, żeby każdy miał takie same, takie same mm, szanse wygrania. No i narrative play. I przejdziemy zaraz do narrative play, bo uważam, że to jest miejsce, w którym Kill Team absolutnie Najbardziej błyszczy. No i właśnie mamy Open Play, jak grać w Open Play, a kilka przykładów misji, to jest to, o czym właśnie wspominałem. Mamy jak rozstawić mniej więcej pole bitwy, specjalne zasady, które będą różniły się od misji do misji, e, fabularny wstęp pod tytułem um, oficerowie, którzy podpadli i zostali zabici przez dowództwo. Mm, dosyć krótki rozdział, potem przechodzimy właśnie do Matched Play, który sprawia, że to wszystko, to wszystko będzie zdecydowanie bardziej e, ugruntowane w zasadach, mniej przestrzeni do luźnej zabawy, jakbyśmy grali na przykład w Necromundę lub w starego Mordheima. A tutaj jest wszystko wytłumaczone jak najbardziej, jak najlepiej, żeby nie było żadnych wątpliwości, żeby to było zrównoważone. No i przechodzimy do Narrative Play, który jest moim ulubionym rozdziałem w tej książce. I no, <laughs> zaraz zobaczycie dlaczego. Spójrzmy sobie na to, jak rozpocząć w ogóle taką kampanię i jak się w to bawić, jak zdobywać doświadczenie swoimi jednostkami z bitwy na bitwę, a jak zdobywać specjalne zasady, jak zdobywać specjalne cechy dla naszych jednostek i trochę się z tego zaczyna robić autentyczny R P G. Z, I to wszystko, te nasze jednostki, na przykład, jeśli jakaś jednostka nam padnie w toku bitwy, no to rzucamy na blizny, które będzie można później na przykład wyleczyć albo nie, bo jeśli e, wejdziemy na tabelkę Battle Scar i wyrzucimy jedynkę po grze, no to mamy Slain. Ta jednostka nie może być już nigdy więcej użyta. Usuń ją ze swoich, ze swojej listy kill teamu. Super. Dodatkowo będziemy mieli możliwość wylosowania rzadkiego ekwipunku, który również będzie nam zmieniał zasady gry pod tytułem Termowizja. E, podczepiona pod konkretną broń, konkretnej jednej jednostki, e, daje specjalną zasadę No Cover. I co też jest, uważam, bardzo fajnym dodatkiem, będziemy mieli tutaj Designer's Note, który powie nam, e, no na przykład jakbyś grał tyranidami, to <laughs> termowizja pod tytułem właśnie sprzęt termowizyjny nie do końca pasuje, więc możesz sobie to w swoim, w swoich zasadach opisać jako e, gruczoł e, termowizyjny, coś tam, coś tam. I gra, szczególnie właśnie w tym narrative play, będzie podkładała pod nos pomysły, hej, to jest twój kill team, to jest twój oddział, spraw, żeby był właśnie twój, a nie defaultowy. E, więc super. Strategiczne jakieś specjalne zasoby do wylosowania, rekwizycja, czyli na przykład jak rozwijać swój kill team za punkty, które zdobywa się w toku kampanii, mm, tajne, ta, tajne cele misji pod tytułem na przykład eliminacja, wypełnij operację pierwszą, skończ pięć gier, w których um, wypełnisz cel pod tytułem Mark Target, egzeku-, egzekucja albo Rob and Ransack. Operacja druga, skończ grę, w której wypełnisz misję Headhunter. I za to dostaje się dodatkowe punkty do rozwoju swojego oddziału. I to też zaprasza tak naprawdę do tego, że no dobra, na przykład ta jednostka, hej, on prawie umarł, stracił rękę, więc w sumie mógłbym odciąć mu tę rękę i przykleić jakąś mechaniczną z zestawu Adeptus Mechanicus. Uważam, że to jest największy największa zaleta Kill Teamu. I mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo różnych tajnych misji, o których nasz przeciwnik nie powinien wiedzieć. Dodatkowe zasady, jak zrobić, żeby to wszystko miało ręce i nogi. E, losowanie kolejnych misji, wszystko właśnie trochę w stylu... Mi się to kojarzy z e, odprawami, które były przed każdą misją w pierwszym Warhammer czterdzieści tysięcy Dawn of War. Tam też były takie fabularne wstawki pod tytułem no, jesteśmy tu i tutaj, to i to się wydarzyło, musieliśmy e, na przykład e, dać karę naszym jednostkom za to, że nie pokłoniły się przed inkwizytorem, coś tam, coś tam i inne takie. Super. Aż chce się w to zagrać. Idziemy dalej. Kolejne misje, jeszcze więcej misji, jeszcze więcej misji i znowu możemy zobaczyć, że no, te misje nie skupiają się wyłącznie na Imperium. Tutaj na przykład e, będziemy mieli misję, e, w której a, opis będzie skupiał się naokoło Eldarów, więc Kill Team ma ten bonus, że naprawdę daje przestrzeń, oczywiście, choćby w nazwach konkretnych e, przedmiotów legendarnych, będziemy się skupiać mimo wszystko na tych, na jakiejś tam nomenklaturze imperialnej. Ale w ostatecznym rozrachunku Kill Team daje ogromną, mam poczucie, bo jeszcze nie miałem okazji zbyt wiele grać w Kill Team, ale daje ogromną zabawę tym, żeby stworzyć swój oddział i obudować naokoło niego fabułę. Tacops, czyli um, właśnie poboczne misje, za które też zdobywa się punkty, i appendix tłumaczący rzeczy, które mogą sprawiać problem. Dodatkowo ściąga z markerów i tokenów obecnych w podstawowym zestawie. Uważam, że jest to bardzo zwięźle napisana książka pod względem choćby loru, ale wszystko, co jest potrzebne, wypełnia, jest szczątkowa w opisywaniu różnych elementów, ale na tyle, szczątko, na tyle szczątkowa, że pozostawia przestrzeń do tego, żeby przyjąć ten lore, zrobić sobie miejsce na więcej i dobrze się bawić. Moi drodzy, to jest podręcznik podstawowy do Warhammer czterdzieści tysięcy Kill Team. To jest kanał Narrator, wy natomiast zostaliście na chwilę i posłuchaliście. Do usłyszenia. Cześć!